Wczoraj na swoim Discord kanale wysłałem giveaway i wygrali oto te dwa pany. Przywitajcie się.
Dzień dobry.
No, z nami jeszcze jest Rozdymka, która też wygrała. No i mama, proszę, zasubujcie mój Discord kanał, który stworzyłem niedawno. Już tu jest dużo członków, dużo coś tu się dzieje, ogłaszamy nowe filmiki, są giveawaye dużo. No patrzcie, tutaj są takie nowe filmiki, tutaj są trady, można porozmawiać z kimś. Tutaj są informacje wszystkie, są giveawaye, tutaj nowe wiadomości jakieś, nowe odcinki i giveawaye. No, widzowie, warto subskrybować mój Discord kanał, link będzie w opisie, a ja już wam nie przeszkadzam, oglądajcie.
Nie przywitała.
No i no nie przywitała, bo jest trochę niegrzeczny. No i dzisiaj są takie brainrociki na wygrane. Już przygotowałem takie koło fortuny, takie trzy. No i patrzcie, zasady są takie. Są dwie strony brainrotów. Jest po lewej stronie i po prawej. Ja kręcę kołem tutaj i to jest strona po prawej i strona po lewej.
Aha, no. Mhm.
Jeśli wam wypadnie strona po lewej, co jest po lewej, to jest 6-7 i pod hotspot. Więc biorę tutaj i kręcę kołem i co wygracie, to dostaniecie.
Dobra, spoko.
Widzowie, miłego oglądania i widzimy się na give. W kolei u nas jest pierwszy Rozdyma, więc Rozdyma, chodź i powiedz, a nie pokaż,
Dobra, no.
No,
jaką najbardziej chcesz stronę.
tego pod hotspota. I tego
Tego, no lewą, no to nie wiem, czy będziesz miał taki lak, ale kręcimy i uwaga, lewa strona, ale goat.
Ja chcę po...
Co chcesz? Pod hotspot najbardziej?
No.
Ale.
No chcę go.
No to może wygrasz, może nie. No i widzowie, to jest ogólnie najlepsza strona, więc on już miał farta, że wydropiło mu to. I teraz to strona po lewej stronie.
Teraz tylko pod hotspot.
Dobra, i teraz pod hotspot i 6-7. Jak myślisz, co wygrasz?
Ja myślę, że pod hotspota.
Pod hotspota.
Ja myślę, że
No to dobra, no to dawaj, kręcimy kółkiem i uwaga.
Pod hotspot, pod hotspot.
tak.
Pod hotspot.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Yeah!
Pod hotspot, ale brat, widzowie, ogólnie wczoraj na Admin Abuse grałem z nimi, nagrywałem film, ale dźwięk mi się nie nagrał. I patrzcie, co on wydropił wczoraj.
To jest taki. On taki comeback do Steal Brainrot zrobił. Dobra. Grzybosław.
Hello.
Pamiętacie go z ostatniego filmiku.
Tak, to ja.
No i teraz ty. Grzybosław, jaką stronę byś chciał?
Albo, ej, nie, ja chcę to, nie, nie, ja chcę to, ja chcę to. Ja bym będzie chciał lewą, ja chcę na Cucarachas.
No to jak teraz powiem, że Igor chce prawą stronę, to na pewno jesteśmy w kole fortunie. No i uwaga, uwaga, co mu wydropi?
Nie chcę tą
Strona po lewej.
Serio?
Czyli 6-7.
No tak, ale poczekaj. No, 6-7. Ale nie, nie, poczekaj, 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 poczekaj.
No tak, 6-7.
No spoko.
Uwaga, widzowie, przestawiłem tutaj Los Cucarachas, żeby to nie było, nie przeszkadzało nam. I ty te... Fuck. No. Przestawiłem Los Cucarachas do 6-7, bo nic nie było po tej lewej stronie. I żeby była taka presja. No to robimy koło obrotu, już to napisałem. I uwaga. Grzybosław. Czy ty chcesz wygrać Los Cucarachas?
Tak. Odsuń się.
No to uwaga, klikam. Ale pech, wydropiłeś 6-7, bro. 6-7. No ale też dobra.
Oj, jedno z najgorszych.
No to bierz, Grzybosławek. No. Widzowie, widzicie, warto wchodzić na mojego prywata, warto subskrybować i zostawiać łapkę w górę, bo są giveawaye i mam daily.
I chodźcie na
Więc codziennie o 15 się widzimy i daję. Widzowie, właśnie startował nowy giveaway na moim Discord kanale, więc wbijajcie, link w opisie. Pamiętajcie, jak jesteście słabi w Steal Brainrot, możemy wam pomóc na moim Discordzie. Więc daję.